Cześć wszystkim, dzisiaj Papa's Cupcakeria H D. Dzień czternasty. Przy dniu trzynastym było tłumaczone, dlaczego dzisiaj są odcinki. Yy, dobra. Paradę chcemy oglądać? Myślę, że nie. Mamy w sumie ten dzisiaj wypłatę. To jak jest wypłata, to mogę, nie wiem, kupić hmm, jakiś przyspieszacz. I jak zrobimy sto czterdzieści, to będzie równo... Nie? No, mogę kupić. Mogę kupić jeden przyspieszacz do miejsca, gdzie jest dzwonek. No. I teraz jak będzie sto czterdzieści plus jeszcze jakieś pieniążki z dzisiaj, to będzie sto trzydzieści zarobione, więc można tak zrobić. No chyba, że nagle nie zarobię tych, ale nie, nie zarobię na spokojnie, bo tak to jest, że sto czterdzieści dzisiaj zarabiamy, to wychodzi dwieście sześćdziesiąt. <laughs> Dalej potrzebuję czterdzieści dolców. To może się uda zarobić. Jedzie pizzeria. Jeszcze bez Joy. Burgeria. Okej, poszli ci z brązowym. Teraz fryzjeria. A Takomija jechała? Chyba nie. Chyba jeszcze nikogo z Takomiya nie mamy. Hot dogeria. Pankakeria chyba też jeszcze nie jechała. No, sami wyczuwacie pewnie, że nie patrzę w ogóle na paradę. Okej, i rodzina family. Znaczy Romano. Jeszcze Cheeseria. Przy, w Cheeserii są wszyscy. No i chyba nikt więcej. Dobra. No to zaczynamy. sto czterdzieści dolców, mamy dwieście sześćdziesiąt. Hugo.
No i te nutki. Buttercup. Nutty Buttercup. Czekoladka na stałe. Holidayowe rzeczy już mamy wszystkie. I wykorzystamy teraz ten przyspieszacz, nie? James. No i teraz z tym przyspieszaczem szybciej możemy zacząć wydawanie. W ogóle jak robię przyspieszenie, to się robią te takie pod, podjaśnione te babeczki. No, jak nic, to będzie ładny perfekt, tylko jeszcze to perfekcyjnie udekorować. Czekoladka. Hugo zaraz, zaraz dostanie swoją porcję babeczek. I to jest właśnie jego. Jeżeli to tylko przez to, że tą truskawkę wtykłem do tyłu, no to nie będzie fajnie. I nie jest fajnie. No nie wiem, co tam te punkty zabrało. Ten jeden procent. Coś, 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 coś nie wyszło. W sumie jest tutaj taka naklejka, nie? Czy jej nie ma? dwadzieścia sześć klientów już jest, jeszcze siedemdziesiąt. O właśnie to. Przebrać shirt, pants, hat i jacket. Jacket.
Pancy, hats i jacket. No i mamy dwadzieścia dolców, więc potrzebujemy jeszcze tylko dwadzieścia dolców, nie? Żeby było mnie stać na tamto, co kosztuje trzysta. To, co pomoże nam z tymi tutaj. W sumie wyrzucę to, bo jeżeli... Nie, były oba dobre, były oba dobre, ale jednak wyrzucam jedno i wstawiam drugie. To, że mamy kupiony ten pokręciołek, to bardzo ułatwia robotę. Pokręciołek do kopiowania. Jeszcze X zero. Jeszcze trochę i trafimy pierwszego perfekta. Nie, to nie jest. To jednak nie to. Dobra, to teraz już mamy na pewno to, bo zdobyliśmy tutaj osiągnięcie takie. Czyli już mamy ten trzysta dolców. Mówiłem, że zdobędziemy jakieś dodatkowe pieniążki jeszcze z tego dnia i będziemy mogli w dniu piętnastym to kupić to, co chcemy. Pewnie oprócz tego za trzysta kupimy coś za mniejszą kwotę. Będziemy na to stać. Mimo że to wychodzi tutaj tak ładnie. I co ciekawe, mogłem zostawić ten, tamte babeczki. To i tak chcę kupić ten, tą pomocną, ten pomocnik, żeby nakładać dwie babeczki od razu, a nie każdą pojedynczo. Okej. A. Jak ja to lubię, kiedy no nie mogę się cieszyć perfektem, bo coś skapło. Więc o, pewnie tutaj dwa procent uciekną. Jakoś się już tego spodziewam, nie? Jak solo.
Czy wykorzystałem wszystkie foremki? Chyba nie było foremki tej. Pianki na środek, wiśnie po bokach. Jak tam Taylorze? Przynajmniej te trzysta procent wychodzą. Hmm, Erika. Ale medalik jest. Ile osób już ma medal? Cztery. A, medalik brązowy. Jakby ktoś jeszcze dzisiaj zdobył medalika, chyba nie ma już takiej osoby. No w sumie jest tylko Xolo, więc... No nie ma. No to mielibyśmy kolejne osiągnięcie i kolejne dodatkowe pieniążki, nie? Bo z tych osiągnięć tutaj wychodzą pieniążki dodatkowe. Okej, no jeszcze tęcza. Tutaj oraz tutaj. Okej, cztery truskaweczki i tam w drugim jest truskaweczka, ale na środku jest wiśnia. I co, będzie perfekt czy nie? Nie. dwa procent poszły. Trzy razy sto procent trafiliśmy przez cały dzień. To jest chociaż tyle dobrego.
Ok. Jak to wyszło? dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra. dziewięćdziesiąt osiem to było najniżej, jak się udało trafić, więc już tam coś fajnie wychodzi, fajnego. trzysta trzydzieści siedem punktów. Hmm. Miecz moc. Dobra. Czyli truskawka jest tu. Papryka jest tam. I ten styl jest tutaj. Styl Jacksmithowy. I to był dzień czternasty z pierwszą wypłatą trzysta siedemdziesiąt pięć. No okej, czyli może jedną rzecz tylko kupimy, więc do zobaczenia w dniu piętnastym. Cześć!